W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Biada buntowniczemu i splugawionemu miastu, co stosuje ucisk. Nie słucha głosu i nie przyjmuje ostrzeżenia. Nie ufa Panu i nie przybliża się do swego Boga. Wtedy przywrócę narodom wargi czyste, aby wszyscy wzywali imienia Pana i służyli Mu jednomyślnie. Z tamtej strony rzeki Kusz, wielbiciele moi, moi rozproszeni, dar mi przyniosą. W dniu tym nie będziesz się wstydzić wszystkich twoich uczynków, przez które dopuściłaś się względem mnie niewierności. Usunę bowiem wtedy spośród ciebie pysznych samochwalców twoich i nie będziesz się więcej wywyższać na świętej mej górze. I zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości, ani wypowiadać kłamstw. I nie znajdzie się w ich ustach zwodniczy język, gdy paść się będą i wylegiwać, a nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył. Moi kochani, czy także tęsknicie za tą chwilą, którą zapowiada księga proroka Sofoniasza, że Pan Bóg na swojej świętej górze usunie wszelkich pysznych samochwalców i że nikt nie będzie się więcej przed Panem Bogiem wywyższał, ale cały lud będzie pokorny, czyli będzie szczerze szukał woli Bożej, będzie szukał łaski Bożej, nie będzie się pysznił i nie będzie się wywyższał nad innych. Kiedy Pan Bóg zapowiada te wydarzenia, to mówi również, że w tamtym momencie nie będzie się Izrael wstydził swoich grzesznych uczynków, które się dopuściły przeciwko Panu Bogu. Dlatego, że ta pokora, ta prawda, prawda o naszej grzeszności spotka się z prawdą o miłosierdziu Boga, o Jego łaskawości, o tym, że Jego miłość ratuje każdego. I dlatego ci, którzy zobaczą to spełnienie tego proroctwa, będą się wylegiwać w bezpieczny sposób na Bożych pastwiskach. Właśnie w takich słowach Bożych z Pisma Świętego znajdujemy bezpieczeństwo. Tam znajdujemy odpoczynek, tam znajdujemy kotwicę naszej nadziei. A wszystko to dzięki Chrystusowi, dzięki Jego miłości. Przyjmijcie więc Jego błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.